Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony <clears throat> Pan Fapster, gdzie chciałem was poinformować o nowych seriach oraz ogłosić konkurs. Tak, zacznijmy od serii. Serie, które chcę teraz nagrać, to Saints Row trzy, być może C S, no i jakaś tam seria hardcore na serwerze Juliana. A co do konkursu. Konkurs jest na nowego skina. Chciałbym mieć w skinie taką buzię, a reszta wyglądu mnie nie obchodzi. Przysyłajcie mnie na mój adres e-mail lub na... No w ogóle wysyłajcie mi te skiny. Mam nadzieję, że wam się uda. Jeśli po konkursie na skina mogę udostępnić wam mój tekstur pack, który na razie jeszcze jest... Na razie jest trochę dużo do zrobienia, ale myślę, że jakoś się uda. Tekstur pack, na którym aktualnie gram, to teksturka Nolifa. Być może sam sobie zmienię nazwę, jakieś tam nowe intro i w ogóle. I co do... Tak. Pytaliście... Tak. <clears throat> Którzy mi pisali, że nagrywanie Bandicamem jest do dupy i w ogóle. Ale na szczęście już nim nie nagrywam. Nawet już go nie mam na kompie. Teraz już nagrywam Actionem. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Być może jeszcze Frapsem. I tak. No i co? To by chyba było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć i na razie.